To bardzo się cieszę z tak licznego udziału radnych, ale i wszystkich Państwa redaktorów. Od razu powiem taką rzecz, że nie przewidywałem tego tydzień temu, bo dokładnie tydzień temu żeśmy się spotkali, że tak szybko uda nam się załatwić drugi temat, a wtedy tak trochę zapowiedziałem, że to nie jest pierwsza sprawa, to jest pierwsza sprawa, ale nie ostatnia. W związku z tym, że to jest duża kwota i duże zadanie, pozwoliłem sobie jeszcze raz Państwa poprosić. Zresztą przed spotkaniem rozmawialiśmy z panem prezydentem i powiedział coś takiego, że w takich sprawach możemy się spotykać nawet dwa razy w tygodniu. Także <laughs> nawet codziennie.
Powiedziałem codziennie.
Nawet codziennie. No to tak żartem trochę. Szanowni Państwo, rzeczywiście to jest duże zadanie i dlatego obecność nas wszystkich tutaj jest, bo chcemy zakomunikować mieszkańcom Tarnowa i stąd jest prośba do Państwa, żeby to przekazać dalej, że udało się, miasto Tarnów, miasto na prawach powiatu, uczestniczyło w konkursie na drogi powiatowe, na modernizację dróg powiatowych. Oprócz Tarnowa na tej liście szczęśliwców znalazł się jeszcze powiat proszowicki oraz powiat tatrzański. Natomiast wracamy do Tarnowa i tu jest kwota, jak już było wspomniane, znaczna kwota, bo dwadzieścia cztery i bez mała pół miliona złotych. Na co te środki? Te środki będą przeznaczone na zadanie, które nazywa się modernizacja, właściwie można powiedzieć przebudowa całkowita ronda, które jest rondem tymczasowym. No, tymczasowość w Tarnowie w ostatnich latach miała takie szczególne znaczenie, więc chcemy tą tymczasowość zamienić na trwałość. Trwałość, ale w tym dobrym y, słowa znaczeniu, żeby służyło mieszkańcom, żeby służyło nam wszystkim. Powiem, jako kierowca również uczestniczę w ruchu drogowym i to rondo nie jest najszczęśliwszym rozwiązaniem. Tam się zdarzają stłuczki, tam się zdarzają sytuacje, kiedy kierowcy nie wiedzą, kto ma pierwszeństwo, kto, ma, kto, kto wjechał, kto jeszcze nie wjechał. Krótko mówiąc, rondo na u zbiegu ulic Narutowicza, ulicy Sikorskiego i ulicy Krakowskiej będzie przebudowane. Jak będzie przebudowane? Będzie przebudowane w ten sposób, że z najlepszymi, najnowocześniejszymi rozwiązaniami, czyli po prostu przejście podziemne, to raz, dwa, monitoring pełny, oświetlenie, drogi dla rowerów, no i, i, i to jest tak zwane, proszę mi podpowiedzieć, jak to się nazywa, turbo, turbinowe, turbinowe, to tak turbo doładowanie. Więc z całą pewnością to rozwiązanie będzie ułatwieniem, ułatwieniem komunikacyjnym dla Tarnowa. Jeżeli to połączymy z tymi planami, które są przed nami, a o tym też rozmawialiśmy z panem prezydentem, połączeniami drogowymi, no i tym unowocześnieniem Tuchowskiej, która w tej chwili jest już w trakcie realizacji, z całą pewnością w ciągu najbliższy, najbliższego czasu, czyli roku dwóch, to rozwiązanie ułatwi komunikacyjność Tarnowa.
O terminie, bo to jest pewnie istotne, kiedy, kiedy jest przewidywany zakończe-, kiedy jest przewidywany termin zakończenia tej, tej inwestycji, no to jest marzec dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Jednocześnie, no przepraszam mieszkańców, przepraszamy wraz z panem prezydentem, radnymi, mieszkańców za e, utrudnienia, ale nie da się tego zbudować inaczej, więc pewnie jakieś rozwiązania drogowe to, to już e, służby prezydenta zadbają, by ten okres czasu, no troszeczkę w trudniejszych warunkach, ale pokonać, tak by, by y, ta inwestycja mogła być realizowana z powodzeniem i zakończona w terminie, a potem z całą pewnością będzie już lepiej. Tyle mogę powiedzieć. Jeszcze jednocześnie z tą informacją podzieliłem się już w radiu R D N dzisiaj o, o ósmej dziesięć, także R D N była pierwszą rozgłośnią, ale bardzo Państwa proszę o to, żeby to dotarło do mieszkańców, bo to jest sygnał pewien, że odblokowaliśmy pewien zły taki zły, zły ciąg, zły, złą tendencję. W Tarnowie się dzieje, dzieje, będzie się działo, no i jak Pan Bóg pozwoli, to, to będziemy się spotykać na następnych, z tym, że już nie wiem, czy za tydzień, ale uzbrójcie się Państwo w cierpliwość. Tyle, dziękuję bardzo.
Państwa, że się zobaczymy tutaj szybciej niż za tydzień. Natomiast bardzo serdecznie chciałem podziękować panu marszałkowi i władzom województwa małopolskiego, bo faktycznie odblokowujemy Tarnów. To jest dobry sygnał, że Tarnów wreszcie może liczyć na władze województwa i że tak pokaźna kwota, bo trzeba o tym powiedzieć, że pula była bodaj sześćdziesięciomilionowa, a sporą część z tego zgarnął projekt, który zresztą został oceniony bardzo wysoko. Znaczy, chyba nawet był pierwszy na liście. Pewnie gdybyśmy dzisiaj przystępowali do projektowania tego skrzyżowania, to byśmy go może trochę inaczej zaprojektowali. Tutaj z radnymi rozmawialiśmy na temat chociażby budowy przejścia podziemnego, bo jednak faktycznie dzisiaj pierwszeństwo czy ruch pieszych powinien być priorytetem, a niekoniecznie ruch samochodów. Natomiast będziemy tutaj tę inwestycję obserwować pod dwoma względami. Przede wszystkim w momencie, w którym uda się uruchomić, czy w przyszłości prywatny inwestor rozpocznie inwestycję na Owintarze budową kompleksu bloków mieszkalnych, która pewnie spowoduje wzmożony ruch w tym miejscu. Będziemy obserwować ruch pieszych. Być może trzeba będzie pomyśleć kiedyś w przyszłości o tym, żeby równolegle funkcjonowało przejście podziemne i naziemne, tak żeby było to pierwszeństwo dla, dla pieszych. Ale to, co jest najważniejsze w tym momencie, to fakt, że te dwadzieścia, blisko pięć milionów złotych udało się pozyskać. Mam nadzieję, że będzie nas stać na wkład własny.
Niemniej jednak to jest pierwszy etap, bo w kolejce czeka jeszcze projekt na ulicy Bandrowskiego, kolejne rondo. Tak jak pan marszałek powiedział, chcemy w przyszłości projektować połączenie z ulicą Tuchowską i połączenie ulicy Warsztatowej. To spowoduje, że ta komunikacja z południa do Tarnowa będzie nieco lepsza. No i to też jest, drodzy Państwo, pierwszy etap zmiany w ogóle wizerunku wizytówki miasta, czyli otoczenia dworca P K P. Jeżeli udałoby się dodatkowo faktycznie prywatnemu inwestorowi zbudować tam osiedle, nam pozyskać pieniądze z rewitalizacji na planty, no, no to w zasadzie w, w ciągu najbliższych pięciu lat to miejsce stanie się prawdziwą wizytówką Tarnowa. Za co bardzo serdecznie dziękuję. To jest pokaźna kwota, a dlatego to jest też ważny i jasny sygnał o dobrej współpracy pomiędzy miastem a władzami województwa małopolskiego.
Wojny między poprzednikiem a w tej chwili władzami Tarnowa. Ja gratuluję przede wszystkim zmiany postawy oczywiście władz Tarnowa. Ten dialog, który jest prowadzony na szczeblu zarówno Rady Miasta, jak i tutaj dla dobra mieszkańców, jest po prostu owocem tej współpracy w Sejmiku Województwa Małopolskiego. Panu marszałkowi bardzo serdecznie dziękuję, oczywiście z mieszkańców Tarnowa, więc ciągnij to, co można po prostu dla Tarnowa, ale oprócz tego walka, no, są różne osoby, które dają. Pan marszałek jest po prostu skuteczny, skoro drugi raz spotykamy się i za to oczywiście serdecznie dziękuję i dziękuję za tą współpracę. Wybory się skończyły, jesteśmy dla mieszkańców, dla Tarnowa. To, co żeśmy rozpoczęli z panem prezydentem Kwaśnym kiedyś tą dyskusję merytoryczną dla dobra miasta i Tarnowa jest kontynuowany przez Sejmik Województwa Małopolskiego. Panie marszałku, serdecznie za to dziękuję i liczymy na dalszą konsekwentną współpracę.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Jeszcze mamy do przekazania, ten rozwalał ten imposybilizm, tak?
<laughs> No tak, tak, już się nie da.
Dobra, panie prezydencie, oddaję tu już głos.
Potem tym samym sposobem wbijamy łopatę.
No, jakie to ciężkie.
Gratuluję. Tak.
dwadzieścia cztery miliony.
A miało nie być czeków tekturowych.